Mniejszym się kłaniam nisko, Boże. Boże, Boże.
Jest mi niezmiernie, niezmiernie jestem szczęśliwa dzisiaj, że was tutaj wszystkich widzę. Widzę gości tutaj przy, przy stole, widzę gości zaproszonych, którzy skorzystali z zaproszenia i naszych przecudownych wolontariuszy.
Jak będę zaczynał gadać, możemy przy nocnej? Przy nocnej ciszy możemy machnąć? Czy, czy masz inną na tapecie?
Ja bardzo szybciutko, bo nie chcę, żebyście zmarzli za bardzo. Tutaj jeszcze ksiądz proboszcz będzie też miał, miał dwa słowa. Po kolei każdy będzie dostawał mikrofon z osób, które chcą coś wam powiedzieć. Ja króciutko. Życzę wam wiary, nadziei i miłości. I teraz bardzo was proszę, spójrzcie w prawo. Serio, nie zaczniemy jeść. Spójrzcie w prawo na kolegę, koleżankę obok. Spójrzcie w lewo. Spójrzcie przed siebie, pięknie. <laughs> Spójrzcie przed siebie, kogo widzicie? Drugiego człowieka. Drugiego człowieka. A teraz tej osobie po prawej i po lewej i przed sobą powiedzcie dziękuję, że jesteś.
Dziękuję, że jesteś.
I to jest piękne pojednanie przy stole. I mam jeszcze jedną prośbę. Gromkie brawa, kochani, gromkie brawa dla wszystkich wolontariuszy, którzy przez cały rok, przez cały rok są gotowi do tego, żeby gotować, piec, robić bułki, zbierać rzeczy dla Was. Ja, ja tyle. E, za chwilkę znaczy oddam głos księdzu proboszczowi, potem jeszcze chciałabym, żeby Janusz coś powiedział.
Nie, mów, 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 mów. Ja tu do księdza macham, wiesz?
Oj, tak, tak jest, jest. E, każdy, każdy ma piękne przesłanie dla Was, a potem, potem jeszcze Janusz, wiem, że pan starosta, który jest z nami, też będzie chciał coś powiedzieć. Jesteśmy bardzo bezpieczni dzisiaj, bo mamy pana zastępcę komendanta powiatowego policji, więc czujemy się bezpieczni wszyscy. Brawo, brawo! Dobra, ja tyle. Przekazuję mikrofon.
Bardzo, bardzo dziękuję. Moi kochani, spotykamy się, słyszałem pod różnymi nazwami, świąteczne spotkania, jakieś tam wigilijne spotkania, a my się spotykamy z tego powodu, że rodzi się nasz Pan Jezus Chrystus. Wśród nocnej ciszy się rodzi, ale przede wszystkim pośród nas. Możemy to zaśpiewać. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi, czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Tak, a znakiem tego przychodzenia Chrystusa jest nasza życzliwość, którą w tradycji chrześcijańskiej wyrażamy, dzieląc się opłatkiem. I dlatego chciałbym teraz te opłatki dla nas poświęcić. Panie z zespołu charytatywnego Spodku je rozdadzą i zaproszę Was do połamania się tym opłatkiem z najlepszymi życzeniami. Dla nas ten opłatek przypomina również Eucharystię, która jest dziełem wspólnoty i w której prawdziwie przychodzi do nas Jezus Chrystus. No a ponieważ jesteśmy na Śląsku Cieszyńskim, to obok zwykłego opłatka jeszcze szulka, żeby było coś słodkiego, jak słodkie jest życie z Jezusem Chrystusem. Prosimy Boga, aby pobłogosławił te opłatki. Módlmy się, wstańmy na chwilę, wstańmy na chwilę.
Niech dobry Bóg pobłogosławi te opłatki, które będziemy łamać między sobą na znak naszej życzliwości, miłości, a przede wszystkim obecności wśród nas naszego Pana Jezusa Chrystusa. Idę z mikrofonem do księdza, tak, żeby go nie zagłuszyć. Tak. Błogosławionych dobrych świąt.
Myślę, że można usiąść.
Tak, myślę, że tak.
Drodzy, ja, ja tutaj zazwyczaj jestem przechodniem, co jakiś czas tylko wpadam. Natomiast w naszej parafii jest Sylwia i Kasia i też o was myślimy często.
Uuu, nasze wolontariusze!
Tak, naszą. Drodzy, króciutko. Boże Narodzenie też święto przyjścia Chrystusa na świat, Boga na świat. To pięknie brzmi, prawda? Ale wiecie, na jaki świat On przyszedł? On przyszedł na ciemny świat. On się urodził w stajni, tam gdzie nikt z nas dzisiaj by się nie urodził. E, przyszedł na świat w cieniu tyrana, tego, który posuwał się do naprawdę okrutnych rzeczy, Heroda. Przyszedł na świat w, pośród strachu Marii, Józefa. Przyszedł na świat, który jest ciemny. Dlatego ja dzisiaj przyniosłem świecę. Chciałbym tę świecę podarować Januszowi i Żanecie do e, lokalu pod dachem. Ta świeca, odpal... zaraz ją odpalę, bo ona nie jest tylko ozdobą. E, to nie jest bomba, tak, nie wybuchnie. E, ona nie jest tylko ozdobą, ona ma się palić. A żeby przypominało nam o prawdziwym świetle, o Chrystusie, który wchodzi w mroki naszego ciemnego świata. Świata, w którym, który jest nieidealny, świata, w którym jest strach, świata, w którym jest ból i cierpienie. On wchodzi, żeby to rozświetlić. Zaraz ksiądz Antoni, dam radę?
Ciemność się broni.
Ciemność się broni.
Słuchajcie, e, zaraz każdy z was otrzyma świecę, bo ja nie chcę trzymać tego światła dla siebie. Chcę rozdać go wam. Zaraz proszę, rozdajcie świecę, będziemy sobie przekazywali osoba po osobie. Z księdzem tu podejdziemy do pierwszych stolików i po prostu podajmy sobie płomień dalej.
Dla was. Aha.
Płomień Chrystusa, który nie boi się przyjść.
No to nie, to ty podaj. Macie.
Od dłuższego czasu staraliśmy się zorganizować miejsce, znaleźć cel i iść do przodu.
Może dla Janusza też.
Miejsce, w którym będzie Wam troszkę cieplej, miejsce, w którym będziecie mogli się napić kawy, herbaty, miejsce, w którym będziecie mogli po prostu zagrać w karty, inne gry planszowe, poczytać książki i tak dalej, skorzystać z toalety. To miejsce rusza od dzisiaj. To miejsce dzisiaj
To jest mój sąsiad.
będzie funkcjonować już. Dzisiaj chcemy Wam przekazać klucz do tego miejsca. To Wy będziecie się nim zajmować. Wybraliśmy, wybraliśmy w konkursie ofert, castingu, wybraliśmy Kasię i Grzesia do tego, żeby to miejsce na początek rozruszali, żeby go pilnowali. Mam nadzieję, że będziecie dbać o to miejsce, będziecie im pomagać, że to miejsce nie będzie takim, znaczy nie stanie się dziurą, no nie? Chodzi o to, żeby ono było pod dachem, żeby tam było ciepło, przyjemnie, dobrze dla wszystkich, a nie żeby to stało się miejsce dla niektórych niewygodne. Dlatego zapraszamy Was tam oczywiście. Ruszamy dzisiaj. Cieszę się, że tu jesteście. Cieszę się, że jesteśmy, że mamy możliwość dać Wam jeszcze coś, coś innego. To zapraszam, jeżeli, jeżeli teraz starosta bądź też pan komendant, pan starosta, pan komendant chcieliby też coś powiedzieć. Jest tu też z nami przewodnicząca Komisji Społecznej Rady Miejskiej, pani Monika Szlauer, więc też gdyby chciała. I mamy też tutaj panią radną Joannę Buzek. No, są tu różne osoby, które przyszły po prostu dla was, żeby być z wami.